Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Mirosław Myszor. Dzień dobry, panie Stanisławie. Proszę zdradzić, zdradzić, co myśleć o pogłosowaniu za poparciem Sejmu popierającą rząd w sprawie negocjacji budżetu Unii Europejskiej, gdzie Konfederacja nie poparła rządu. To jest de facto poparcie Unii Europejskiej w sprawie praworządności. Czy tylko dzieci nadą? Nie, bo nie. No, pan mnie pyta, co myśleć, co pan ma myśleć. No nie wiem, co pan ma myśleć, niech pan myśli, co chce. Powiem tak, że ta uchwała Sejmu była wsparciem dla rządu, takim negocjacyjnym, bo ona tam właściwie no, merytorycznie się nie odnosiła do niczego, natomiast była takim wsparciem politycznym, żeby rząd zachował sztywność i osiągnął cele, a przynajmniej jakiś kompromis sensowny w czasie negocjacji z Unią Europejską. Ale jak już wiemy, wprawdzie Sejm się strasznie nadął, ale rząd puścił bąka. Nie dlatego, że poszedł na kompromis, bo kompromis to w polityce nie jest niczym nadzwyczajnym ani złym, tylko dlatego, że poszedł na kompromis yy, no niemądry chyba. Dlaczego? Na czym polegał kompromis? Na tym, że yy, zostało utrzymane w mocy to rozporządzenie wiążące ten budżet Unii Europejskiej z oceną praworządności. To zostało utrzymane w mocy, także nasza złota pani nie straciła twarzy. Natomiast do tego rozporządzenia, nawet w charakterze aneksu, nie zostały włączone te konkluzje. Nie zostały włączone te konkluzje Rady Europejskiej. No i w tej sytuacji to jest to tylko takie, o, taka obietnica na gębę. Więc nie wiem, czy Konfederacja wiedziała, co rząd ma zrobić, że rząd ma właśnie puścić bąka w tej sprawie i dlatego nie poparła, czy też nie poparła ze względu na niechęć do Prawa i Sprawiedliwości, bo tego też nie wykluczam, ale nie wiem dlaczego, ponieważ no ja nie jestem członkiem Konfederacji, nawet nie mówiąc już, że nie jestem członkiem klubu parlamentarnego, więc po prostu nie wiem, jakie były przesłanki. W każdym razie nie, <laughs> nie jest to Ja bym myślał raczej, jeśli mam panu coś doradzić, jak pan ma myśleć, to niech ja bym raczej zapytał któregoś z polityków Konfederacji, dlaczego tak się stało. Po co myśleć, jak można wiedzieć? Pan Mateusz Dobosz. Szanowny panie Stanisławie, mam do pana trzy pytania. Podobnie jak i pana, bardzo cenię sobie pracę i twórczość pana Rafała Ziemkiewicza, jednak nie mogę zrozumieć jego dość krytycznej oceny Konfederacji. Kiedy ostatnio odbywało się w Sejmie głosowanie dotyczące poparcia rządu w sprawie unijnego weta, po tym jak PiS po raz kolejny narobił sobie kłopotów, Konfederacja zagłosowała przeciw temu poparciu, co wywołało znaczną krytykę tejże formacji przez pana Rafała. Jego zdaniem taka postawa Konfederacji ośmiesza ją jako formację poważną i mimo wszelkich błędów PiSu jest to według jego opinii jedyna partia, która może obecnie sprawować władzę. Dziwi mnie ta krytyka, gdyż PiS ośmiesza się dość regularnie, a ostatnio nawet coraz częściej i mocniej. Jednak wystarczy błąd, zdaniem pana Rafała, ze strony konfederatów i ich ocena od razu spada poniżej zera. No to rzeczywiście, jeżeli jakieś ugrupowanie polityczne popełni błąd, to ten błąd się odbija na, po, na poparciu opinii publicznej, to jasne. Natomiast no, w tej chwili to jest oczywista oczywistość, że Prawo i Sprawiedliwość może sprawować władzę, no bo ma odpowiednią reprezentację parlamentarną, podczas kiedy Konfederacja jest ugrupowaniem parlamentarnym wprawdzie, ale marginalnym, pozbawionym takiego realnego wpływu na politykę państwa. No ale to tak, <laughs> tak naród wybrał, no i nic na to poradzić nie możemy. Myślę, że akurat za to Konfederacji krytykować nie można. Natomiast jeśli chodzi o stosunek do tej uchwały sejmowej popierającej rząd, no to już swój stosunek do niej przedstawiłem w odpowiedzi na poprzednie pytanie pana Myszora, także nie będę tutaj się powtarzał, tym bardziej, że jest pytanie następne. Jak pan sądzi, czy mniejsza ilość wojsk amerykańskich w Niemczech, a jednocześnie większa ich liczba u nas, nie powinna być powodem do niepokoju z naszej strony? Oficjalnie wojska te mają u nas stacjonować w celach obronnych, ale w sytuacji nacisków ze strony żydowskiej mogą one również okazać się dość silnym argumentem oraz gwarancją, gwarantem realizacji przez nasz kraj roszczeń żydowskich. Natomiast mniejsza ilość wojsk amerykańskich u Niemców da im więcej swobody w prowadzeniu własnej polityki w Europie, co również nie jest dla nas zbyt obiecujące. No tutaj się zgadzam z panem, że Wyprowadzenie wojska amerykańskiego z, Niemcze, z Niemiec niewątpliwie dałoby Niemcom większą swobodę w polityce europejskiej. To z, z całą pewnością. Do tej pory Niemcy nie robią nic takiego okropnego, między innymi dlatego, że to wojsko tam jest. Gdyby tego wojska tam zabrakło, to Niemcy być może też nie zrobiłyby niczego okropnego, ale już takiej pewności byśmy nie mieli. Czy to wojsko może być użyte w celu wymuszenia na Polsce realizacji roszczeń żydowskich? Myślę, że nie. Myślę, że Stany Zjednoczone nawet pod rządami prezydenta Bidena i tej jego żydowskiej kamaryli nie takiej ostentacji wolałyby uniknąć. Znacznie prościej jest doprowadzić do wymieniania, wymienienia rządu w naszym Bantustanie. A zresztą nie ma takiej potrzeby, bo przecież rząd dobrej zmiany z całą pewnością te roszczenia zrealizuje i to w podskokach. Pan Hołownia je zrealizuje w podskokach, obóz zdrady i zaprzaństwa je zrealizuje w podskokach. Także myślę, że żadne wojsko tu nie jest do, akurat do tego potrzebne. Ja bym w związku z tym, w związku z tym żadnego niepokoju tutaj nie prezentował. I trzecie pytanie. Jakiś czas temu odpowiadał pan na pytanie, dlaczego wielkie koncerny popierają lewą stronę. Czy dobrą odtrutką nie byłoby po prostu bojkotowanie tychże koncernów przez ludzi z prawej strony? Przecież dla tych firm pieniądze są najważniejsze. Czasem irytuje mnie, że taka czy inna stacja wypuszcza szkalujący nasze wartości serial bądź film, ale jednocześnie dalej opłacamy abonament, by oglądać na tej platformie inne produkcje w celach rozrywkowych. Czy taka postawa nie jest aby czasem sprzeczna? Pozdrawiam serdecznie, życzę wielu lat dalszego odpowiadania na nasze pytania. No, ja już pisałem o tym na początku lat dziewięćdziesiątych i można o tym przeczytać, żeby tu nie być gołosłownym, to można o tym przeczytać we wznowionej właśnie książce mojej pod tytułem Choroba czerwonych oczu. To jest wznowienie, bo po dwudziestu latach została ta książka wznowiona. Wydawca uznał, że warto ją po dwudziestu latach wznowić. No i między innymi dlatego warto. Co ja tam pisałem w tej sprawie? Otóż pisałem, że potęga wielkich koncernów bierze się z takich małych kropel pieniądza, które wpłacają ludzie w zamian za towary produkowane przez te korporacje.
I jeżeli by te krople wyschły, no to oczywiście cała potęga by się zawaliła w jednej chwili. Pytanie tylko, jak doprowadzić do tego, żeby te krople wyschły, to znaczy, żeby wyschły te krople, które są źródłem tej potężnej rzeki zasilającej kabzę korporacji wielkich. W, w epoce internetu i wywiadowni gospodarczych nie byłoby to trudne. Wystarczyłoby, żeby taka rzetelna wywiadownia gospodarcza zorientowała nas, co te koncerny tutaj sprzedają. I wtedy, póki jeszcze możemy korzystać z mediów, powiedzieć, że słuchajcie, ta korporacja sponsoruje na przykład rewolucję macic, czy sponsoruje tam, nie wiem, obóz zdrady i zaprzaństwa i tak dalej, a sprzedaje u nas to i to. I jeżeli zależy wam na tym, żeby wysuszyć źródła finansowania tych nieprzyjaznych wobec Polski czy wobec polskości przedsięwzięć, no to nie kupujmy tego. Moim zdaniem jest to nadal aktualne, nadal jest to możliwe. Tyle tylko, że jakoś nikt nie chce tego zrobić, bo niby tam walczymy z różnymi tymi, ale, ale widać, że sami nie jesteśmy do końca przekonani o słuszności naszej walki. No to jak nie jesteśmy do końca przekonani, to trudno się dziwić, że tej wojny nie wygrywamy. Pan Paweł Golianek. Szanowny panie redaktorze, co sądzi pan o działalności byłego księdza Jacka Międlara? Czy jego problemy z prokuraturą i bezpieczniakami nie są spowodowane zbyt ostrą retoryką? Pozdrawiam i dużo zdrówka życzę. No z całą pewnością. Gdyby pan Jacek Międlar nie zabierał głosu, albo nawet by zabierał, ale nie zabierałby głosu w sposób tak radykalny, jak to często robi, to prawdopodobnie prokuratura i bezpieka patrzyłyby na niego przez palce. A ponieważ zabiera głos w sposób taki zdecydowany i wyrazisty, no to jasne, że tam naraża się na rozmaite szykany. Myślę, że ja poznałem kiedyś pana Jacka Międlara. Nawet nie bardzo wiedziałem, kto to jest, ale potem się zorientowałem, kim on jest. No i no cóż, każdemu wolno wyrażać swoje poglądy w takiej formie, jak mu to odpowiada. Ale za Tę swobodę trzeba płacić. Trzeba płacić, no i między innymi takimi przygodami z prokuraturą i bezpieczniakami. Myślę, że pan Jacek Międlar jest dużym chłopczykiem, tak samo jak i ja. W związku z tym zdaję sobie z tego sprawę. To nie jest nic takiego osobliwego. Wiadomo, że bezpieka właśnie no, między innymi po to jest, żeby tam było takich właśnie jegomościów dyscyplinować, takich, którzy tam są weretykami, to znaczy walą prawdę między oczy, nie patrząc na żadne uwarunkowania, no to, ale to jest, to są koszty, że tak powiem, takiego społecznego funkcjonowania. Jak ktoś się publicznie wypowiada i publicznie działa, to musi mieć skórę grubą jak hipopotam, bo inaczej to nie przeżyje. Pan Mateusz Augustyn. Jaka jest pana opinia na temat działalności pana Łukasza Warzechy? No, ja znam pana Łukasza Warzechę jeszcze jak był młodym, chyba nawet uczniem, nie studentem. No i pan Łukasz Warzecha jest dziennikarzem, do, znaczy, który przedstawia, mimo że tam pisuje w pismach, które są przychylne rządowi, to nawet w tych pismach, już nie mówiąc o innych wystąpieniach, wyraża własne zdanie. No to ładnie, nie mam nic przeciwko temu, żeby, chociaż nie zawsze podzielam punkt widzenia pana Warzechy, ale to jeszcze by tego brakowało, żebyśmy się we wszystkim zgadza, zgadzali. Ważne jest, że w mojej ocenie przynajmniej pan Warzecha mówi to, co myśli. No to już jest dobrze. Pan Marcin Kozłowski. Szanowny panie Stanisławie, mam pytanie z dziedziny prawa, które mnie od dawna nurtuje. Załóżmy, że niewinna osoba za morderstwo została skazana na dwadzieścia pięć lat więzienia. Po odsiedzeniu wyroku udowodniła swoją niewinność. Co się stanie, jeśli wówczas popełni naprawdę mord, na przykład na sędzi, na sędzi, który go skazał? Inny sąd skaże go na dwadzieścia pięć lat i wyzeruje wyrok. Czy znowu taka osoba będzie siedzieć? No oczywiście, że będzie siedziała, bo to już jest nowe przestępstwo. To już jest nowe przestępstwo. Za, tę, za odbycie tej niesprawiedliwej kary to może domagać się odszkodowania, no tak jak na przykład pan Komenda się domaga odszkodowania. Zobaczymy, czy ile tam mu niezawisłe sądy tam spod serca by musiały to mu wygrzebywać, bo przecież lepiej się podzielić takimi pieniędzmi, niż dawać je panu Komendzie. No ale zobaczymy. W każdym razie Nie ma tutaj najmniejszych wątpliwości. Zostałby, byłby sądzony i zostałby skazany za to nowe przestępstwo. Tutaj już nie mógłby liczyć na żadne uniewinnienie, czy, no bo byłby winny, także nie ma co. Pan Mateusz Augustyn, jak pan ocenia prawo zawarte w Starym Testamencie? Jest bardziej sprawiedliwe niż obecne? Czy byłoby zasadne przywrócić jakieś rozwiązania prawne ze Starego Testamentu? No jasne, przynajmniej jedno, karę śmierci. Tam w Starym Testamencie to tam kara śmierci była dosyć, że tak powiem, często używana do rozmaitych przewinień, a nawet do przewinień urojonych. Na przykład jest tam w Starym Testamencie takie bardzo surowe określenie, nie pozwolić żyć czarownicy. No teraz już nie wierzymy w czarownicę, chociaż nie wiem, czy to wszyscy taki pogląd mają, bo na przykład w Paryżu, który jest, no w ogóle Francja słynęła kiedyś z racjonalizmu i tak dalej, ale w samym Paryżu jest kilkanaście tysięcy, jeśli nie kilkadziesiąt tysięcy wróżbitów i czarownic, także myślę, że tutaj z tą racjonalnością to nie przesadzajmy. Natomiast przywrócenie kary śmierci, no nie w przypadku czarownic, bo to nie ma sensu, chociaż jakby pani Lempart została za taką uznana, to specjalnie bym nie protestował, ale w przypadku morderstwa, to znaczy zabójstwa z winy umyślnej w zamiarze bezpośrednim i zdrady stanu, wydaje mi się, że przywrócenie kary śmierci byłoby pożyteczne. Także przynajmniej to rozwiązanie starotestamentowe można by było bez właściwie żadnych tam yy, żadnych zmian zastosować. Pan Marcin Marcin. Szanowny panie Stanisławie, czy mógłby pan wypowiedzieć się w następującej kwestii? Niedawno PiS chwalił się wprowadzeniem ustawy antyprzemocowej, której jednym z założeń jest możliwość eksmitowania osoby używającej przemocy. U wielu kobiet zapanował dziwny entuzjazm, zupełnie jakby nagle one wszystkie były ofiarami przemocy. Czy może pan również wytłumaczyć, dlaczego polskie prawo jest w tych względach tak ekstremalnie sfeminizowane? Przemoc domowa i alimenty to jedno, ale bardzo często sądy ślepo stają po stronie kobiet, nie dociekając nawet, czy do, dochodzi z ich strony do nadużyć, prób wyłudzenia czy oszustwa. No tak jest, rzeczywiście chyba tak jest. Powstało nawet takie Stowarzyszenie Obrony Praw Ojca, bo tak ojcowie uważają, że właśnie przez sądy są dyskryminowani i ich prawa w stosunku do dzieci są lekceważone, to niewątpliwie jest to jakaś poszlaka. No, moim zdaniem przyczyną jest nadmiernie sfem-, nadmierne sfeminizowanie zawodu sędziowskiego. To jest jedna z przyczyn, a druga, no to dlatego, że Polska tutaj, jakby tu powiedzieć, kopiuje czy wprowadza prawa wymyślane przez tych szubrawców z Unii Europejskiej, którzy tam no, stają, stoją na nieubłaganym gruncie obrony praw kobiet. Oczywiście kobiety, moim zdaniem, moim zdaniem, kobiety są bardzo bezwzględne. Mężczyźni sobie nie zdają sprawy z bezwzględności kobiet. Ja kiedyś napisałem, że szczyty, na które wspięli się Hitler ze Stalinem, to wśród kobiet to jest przeciętność. I myślę, że ta, ta radość, z jaką kobiety przyjęły tę ustawę antyprzemocową, tam muszę uściślić, że to nie chodzi o trwałą eksmisję, tylko na czternaście dni, a potem ten jegomość no, może się bujać <laughs> przed sądami niezawisłymi, bo przecież w każdej chwili ta towarzyszka życia, czy konkubina, czy jakaś tam inna, może go jeszcze raz oskarżyć o przemoc, także po czternastu dniach zostanie wyleci na zbity łeb i to na podstawie decyzji stójkowego, także to bardzo jest takie, no powiedziałbym, rygorystyczne. Jak ja sobie wyobrażam nadużycie tego uprawnienia, tej instytucji? Otóż wyobrażam sobie tak, że jakaś pani mieszkająca z panem, który jest właścicielem mieszkania, doszła do wniosku, że popełniła życiowy błąd, że rozłożyła nogi nie przed tym panem, co trzeba. A teraz właśnie pojawił się ten wymarzony jedyny, wymarzony, wytęskniony. No to co trzeba zrobić? Trzeba sprowokować awanturę, żeby ten zirytowany do żywego mąż spuścił jej krew z nosa albo podbił oko. Natychmiast policjant już czeka za drzwiami. No i oczywiście wynoś się tu, szubrawcze, przemocniku domowy i tak dalej. A jak tylko za tym delikwentem drzwi się zamkną, to natychmiast gach się zjawia i razem wiją gniazdko. I potem ten się może przed niezawisłymi sądami bujać przez całe lata. No, moim zdaniem, gdyby to ode mnie zależało, to bym tę ustawę przemocową natychmiast uchylił. W każdym razie to postanowienie bym natychmiast uchylił. I bo jeżeli ktoś nie jest właścicielem mieszkania i mu się nie podoba dzielenie tego mieszkania z kimś innym, no to niech się wyprowadzi, jeśli będzie miał gdzie. Więc to jest... A jeśli nie będzie miał gdzie, to właśnie to było, skłoniłoby kobiety do tego, żeby rozkładały nogi po namyśle, a nie bez namysłu. No bo często tak są, bez namysłu to robią. Bardzo dobrym przykładem był taki obywatel Kamerunu, który tu w Warszawie mieszkał, no i przypadkowo był chory na AIDS. W Kamerunie jest taka, takie gusło mają, że im więcej ktoś stosunków płciowych odbywa, to może się wyleczyć z Adidasa w ten sposób. No i on tutaj się uwijał. No a tu w Warszawie to panienki są bardzo takie nowoczesne. W związku z tym on tam sobie używał na nich ile tylko mógł, a jak któraś miała wątpliwości i nie chciała nóg przed nim rozłożyć bez dyskusji, to używał argumentu ostatecznego, że to z pobudek rasistowskich te nogi zaciska. No i wtedy te nowoczesne panienki natychmiast nogi rozkładały. Potem jak się okazało, że on jest chory na Adidasa, to w przychodniach wenerologicznych w Warszawie zaroiło się od tych pacjentek straszliwie zaniepokojonych, zapłakanych i tak dalej. No ale to właśnie to są skutki tej nieostrożności. Je, jeżeli no, przed, przedtem kobiety były chyba bardziej rozsądne, bo nie przeciągały struny, rozładowywały takie konflikty, bo do konfliktów musi dochodzić, to nawet na to nie ma mowy. O tym nie ma mowy, żeby nie dochodziło. Honoriusz Balzac, który przecież był człowiekiem kulturalnym, mówił, że małżeństwo jest walką aż do śmierci. Chodzi tylko o to, żeby ta walka się toczyła zgodnie z konwencją genewską i to wszystko. Żadne tu ustawy antyprzemocowe nie są konieczne. Pan Kamil Kamiński. Szanowny panie Stanisławie, chciałbym zapytać pana o opinię na temat profesora Grzegorza Kołodko. Kilka lat temu byłem na jego wykładzie na Politechnice Gdańskiej, w czasie którego chwalił się, że w czasach, kiedy on był ministrem finansów, nasz nieszczęśliwy kraj rozwijał się najszybciej w historii tak zwanej wolnej Polski. I że takiego tempa tu już za naszego życia nie doświadczymy. No, ja nie wiem, dlaczego pan Kołodko jest takim pesymistą. Przecież jeszcze może zostać ministrem finansów, no to wtedy doświadczymy jeszcze raz tego tempa. Jest on również twórcą teorii ekonomii, którą nazywa nowym pragmatyzmem i którą reklamuje jako remedium na wszystkie bolączki współczesnego świata w sferze gospodarki. Czy rzeczywiście był on aż takim maestro finansów Polski, czy to też tylko przechwałki starego komucha? Z góry dziękuję za odpowiedź i pozdrawiam serdecznie. No, Moim zdaniem są przechwałki, ale nie starego komucha, bo pan profesor Grzegorz Kołodko nie jest żadnym komuchem. On jest po prostu narcyzem. On jest po prostu narcyzem zakochanym w sobie, <laughs> co niestety zaburza taki no, pra, pra, ob, prawdziwy obraz rzeczywistości. Nie znam tych teorii ekonomii pana profesora Kołodki, chociaż być może powinienem, ale nie znam, no przyznaję się bez bicia. W ogóle mamy szczęście do ministrów finansów, którzy, tak jak na przykład pan profesor Balcerowicz, jak był wicepremierem i ministrem finansów, to robił bardzo takie dziwne rzeczy, jako, jak na wolnorynkowca. Na przykład wprowadzał podatek od ponadnormatywnych wynagrodzeń, tak zwany popiwek. A jak stracił te stanowiska i wicepremiera, ministra finansów, to pisywał felietony w tygodniku Wprost. I te felietony były, no właściwie można się było podpisać pod nimi obydwoma rękami. Jak potem znowu został wicepremierem, to znowu robił co innego niż pisał w tych felietonach. No to takie są metamorfozy tych wszystkich. A Grzegorz Kołodko niewątpliwie sprawia wrażenie geniusza zapoznanego. <laughs> No to nic na to poradzić nie można. I tym optymistycznym akcentem kończę ten cykiel. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.